Siemaneczko, z tej strony Pluton, a w dzisiejszym odcinku powiem, jak łatwo szybko wykonać wyzwania Superstrzał. I jeszcze zanim zaczniemy, to pokazuję wam się lokalizacja literki T z ekranu wczytywania za te wyzwania i po prostu ta literka znajduje się w Piszczącej Puszczy i pod mostem. Pokazuję wam się, pod którym mostem. I już bez dalszego przedłużenia przejdźmy do pierwszego wyzwania. Pierwsze wyzwanie rozkazuje nam likwidować przy zdrowiu na poziomie 50 punktów lub niższym, czyli po prostu musicie mieć 50 HP i zlikwidować przeciwników. Najłatwiej będzie na naparzance, po prostu zbić się do 50 HP i zlikwidować tam kilku przeciwników. Następne wyzwanie rozkazuje nam zjeść jabłka w sadzie. Pokazuję wam się lokalizację sadu, to jest nad farmą Furii. Tam po prostu musicie wylądować i pozjadać te jabłka. Już kolejne wyzwanie rozkazuje nam likwidować w Piszczącej Puszczy lub punkcie orientacyjnym. Punkty orientacyjne są wszędzie na mapie, a piszcząca puszcza znajduje się właśnie w miejscu, w którym będzie literka na ekranie wczytywania. Kolejne wyzwanie rozkazuje nam zatańczyć przy hydrauliku, sianowcu i drewnianym domu. Pokazuję wam się lokalizację tych wszystkich miejscówek i tam musicie polecieć i zatańczyć. Już kolejne wyzwanie rozkazuje nam zyskać zdrowie, zjadając narybek, płaszczaka i siorborybkę. Czyli musicie po prostu wyłowić rybkę, tak no, byle jaką rybkę i ją po prostu zjeść. Już kolejne wyzwanie rozkazuje nam likwidować przy użyciu pistoletów. Po prostu na naparzance będzie to najłatwiej wykonać. Znajdujecie jakiś pistolet i strzelacie do typeczków. Kolejne wyzwanie rozkazuje nam odwiedzić nazwane lokalizacje w jednym meczu. To będzie wyzwanie proste na naparzance, bo po prostu można w jedną naparzankę to wykonać. Kolejne wyzwanie rozkazuje nam zadawać obrażenia ze strzelby. I następne wyzwanie rozkazuje nam uniknąć obrażenia od upadku, lądując w kryjówce, czyli po prostu pokazuje wam się mapka, gdzie są wszystkie kosze na śmieci i te takie stogi siana, gdzie można się ukryć. Po prostu musicie jednocześnie spadając wskoczyć do tego siana. Już ostatnie wyzwanie rozkazuje nam wyleczyć się w ciągu 10 sekund od otrzymania obrażeń od przeciwnika. I to już by było na tyle w tym odcinku, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, na razie i cześć.